Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy szybką surówkę, sałatkę imprezową. Goście już na schodach, a ja w kuchni szybciutko szykuję. Skorzystam z takiej przygotowanej mieszanki w słoiku. Kukurydza, marchewka, groszek i inne skarby, które wykorzystam do swojej sałatki. I zaczynam od świeżego pora, który doda fajnego smaku, aromatu, ostrości, a przede wszystkim świeżości. Por przekrajam wzdłuż, płuczę, a następnie bardzo drobno siekam. Mieszanka odcedzona. Przekładam do miski dużej, w której będziemy szykować. Dokładam pokrojony por. Następnie wyciskam świeży czosnek. Jeden, ewentualnie dwa ząbki. Wiem, że akurat goście za dużo nie lubią czosnku, więc daję tylko jeden konkretny ząbek czosnku. Pomidory suszone w oliwie bardzo dobrze będą pasować do tej sałatki, więc wyciągam dwa takie większe i kroję drobno na małe paski, a następnie w poprzek i dokładam do miski z warzywami. Oczywiście, jeśli bardzo lubisz pomidory suszone, możesz dać więcej. Możesz dać 4, możesz dać 6, możesz dać 8 pomidorów. Żeby wzmocnić ten wspaniały smak suszonych pomidorów, do sałatki dodaję dwie płaskie łyżki z zaprawy z tych pomidorów. Oczywiście w naszej sałatce nie może zabraknąć ugotowanych jaj, więc przygotowuję 6 sztuk, kroję je drobno, siekam tak naprawdę i dodaję do sałatki. Na początek 4, a za chwilę kolejne 2 jajka. Miały być jajka w majonezie, ale będą jajka w sałatce z majonezem. Żeby było mi wygodnie mieszać to wszystko, przekładam do większej miski przygotowane warzywa, jajka, por, dodaję łyżkę wspomnianego majonezu, przyprawiam solą, przyprawiam czarnym albo kolorowym pieprzem, tu akurat mam kolorowy pieprz, ładnie, grubo mielony, musi być wyczuwalny.
Teraz wszystko mieszam dokładnie, spróbuję i jeszcze podziałamy dalej. Dodaję jeszcze odrobinę posiekanego poru, żeby było go więcej. I po drodze do domu z pracy miałem kupić koperek, ale nie był zbyt ładny, więc z zamrażarki wyciągam mrożony seler. Taki seler bardzo często wykorzystuję do rosołu, w przygotowaniu jakichś sosów z karkówki albo coś w tym rodzaju, w pieczeniowych. Drobno go siekam i dorzucam do miski. Wiem, że bardzo dużo ludzi ma taki seler albo pietruszkę w zamrażarce. W takich przypadkach idealnie się nadaje, żeby go wykorzystać. Do swojej szybkiej sałatki dokładam jabłko soczyste, obieram i na dużych oczkach ścieram prosto do miski. Niewiele osób to lubi takie rzeczy. Ja lubię jabłuszko, jak jest w sałatce. Co ty o tym myślisz? Warto dodawać czy nie? Napisz mi w komentarzu. Tak jak widzisz, przygotowanie takiej sałatki nie zajmuje dużo czasu. Wcześniej wstawiłem jajka, ugotowałem i teraz tylko raz, dwa, trzy. Wszystkie składniki są połączone. Zapraszam do oglądania więcej sprawdzonych, szybkich przepisów na naszym kanale. Dziękuję, że jesteś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.